Dzień dobry, dwudziestego szóstego stycznia już po raz siódmy w Centrum Kultury i Promocji Gminy spotkali się miłośnicy wspólnego kolędowania. Pomysłodawczynią corocznych spotkań z kolędą jest Danuta Nowakowska, dyrygent barczewskiego chóru Moderato.
Ten pomysł tak rzeczywiście chodził mi po głowie kiedyś i tu wspólnie z panią dyrektor Mariolą Łukowską po prostu postanowiłyśmy, że coś takiego zrobimy w Domu Kultury. Będziemy zapraszać zespoły, chóry, żeby po prostu umil-, umilić czas słuchającym i, i, i wykorzystać kolendy, bo naprawdę kolendy i pastorałki to, to jest, no, są piękne. Także należy to kultywować.
W imprezie mogą brać udział zespoły wokalne z naszego powiatu. W tym roku gościliśmy trzy grupy. Kapelę Kosejder ze Stawigudy, chór Vox Cordis z Biskupca oraz barczewski chór Moderato, pełniący rolę gospodarza imprezy. Pierwsza zaprezentowała się istniejąca już jedenaście lat stawigudzka kapela Kosejder.
No, kapela praktycznie obchodziła niedawno dziesięciolecie, prawda? Teraz działamy już jedenasty rok. No, zespół po prostu lubi tą muzykę. Spotykamy się raz w tygodniu. Ćwiczymy, występujemy. Mieliśmy występy zarówno w kraju, jak i za granicą. Występujemy w gminach, które mamy podpisane umowy partnerskie. Zespół liczy sześć osób w tej chwili. Co prawda skład niejednokrotnie się zmieniał, bo kilka osób, załóżmy, które wcześniej grały, odeszły. No ja powiedzmy tam pięć lat, czy tam sześć w tej chwili występuję z tą kapelą. No oczywiście sprawia mi to satysfakcję. No tym bardziej, że jest to gra no, typowo na żywo. Nie ma tutaj żadnych, jak to się mówi, podkładów, playbacków. Jeżeli jest jakieś tam uderzenie nie takie, to wtedy wszyscy to słyszymy.
Kosejderzy wykonali współczesne utwory bożonarodzeniowe.
Ogień miłości zapalić, że swą mękę Najdroższą, świat od zagłady ocalić.
W pewnym sensie żeśmy się zastanawiali nad repertuarem przed wystąpieniem tutaj, żeby po prostu coś innego zagrać, bo no wiedząc, że są chóry, mogłaby się powtarzać e, pewna kategoria utworów, kolęd. W związku z powyższym dobraliśmy takie troszeczkę inne, żeby miały takie bardziej typowo brzmienie dla kapeli i wydaje mi się, że chyba trafiliśmy.
Vox Cordis to biskupiecki chór, o którym śmiało możemy powiedzieć, że łączy pokolenia i osoby lubiące śpiewać.
Chór składa się z mieszkańców miasta Biskupiec, z osoby, które mieszkają, a więc osoby, które pracują, są uczniami, są na emeryturze, no i przede wszystkim osoby, które lubią śpiew, dobrą zabawę, dobry klimat, no i szerzenie kultury muzycznej, może w ten sposób.
Vox Cordis w swym repertuarze reprezentował tradycyjne kolendy i pastorałki.
Miesięczek anioły brata w rozśpiewanym chórze.
Bardzo mile się i dobrze czujemy tutaj przy tym siódmym właściwie spotkaniu. A co do repertuaru, no próbujemy za każdym razem coś nowego zaprezentować, a tym samym propagujemy no, to, co już jest, takie wartościowe i trwałe, więc tradycyjne kolendy, pastorałki.
Kolendy sięgają swą tradycją starożytnego Rzymu. Z pieśni noworocznych stały się utworami bożonarodzeniowymi o tematyce religijnej. I chociaż w większości mają swe rodowody w tradycji ludowej, to na przestrzeni wieków komponowali i aranżowali je również wielcy kompozytorzy. Jednym z nich był Feliks Nowowiejski.
Przede wszystkim jadąc do, do miasta Feliksa Nowowiejskiego, staraliśmy się zadbać o to, żeby w wykonaniu, w koncercie no była przynajmniej jedna jego, jego kompozycja. No i tak się stało, że, że ta kolenda w opracowaniu wielkiego kompozytora no była przez nas tu prezentowana.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda Ogłaszają.
Pastorałki w odróżnieniu od kolęd są pieśniami świeckimi i opisują ludowe zwyczaje i tradycje związane ze świętami.
To pastorałka, może jak sama nazwa wskazuje, pieśń, piosenka, którą jakby stworzyli czy rozpoczęli, zainicjowali, no pasterze, tak samo jak do, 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 do narodzonego Jezusa w Betlejem pierw przyszli pasterze i może stąd ta nazwa pasterze, pastorałka.
Jedziemy z kapelą, niech nas rozweselą na mrozie, na mrozie, na mrozie. Graj, mówi Jezus Bartku swoje, stój dziecię, tylko bas wystroje i smyczek, i smyczek.
Jest to przede wszystkim no, złożenie hołdu narodzonemu Jezusowi. Do tego elementy ludowe, a więc pastorałka, która jest w rytmie poloneza. Naszym zamiarem też było wykonanie jej wchodząc do państwa, ale że technicznie może, mogły być problemy, więc postanowiliśmy ją wykonać, powiedzmy, już po ustawieniu zespołu. Ale jest ona utrzymana w rytmie poloneza, więc elementy ludowe, narodowe też występują w tym. No i przede wszystkim humor, zabawa.
Ostatni występ należał do gospodarzy.
Chór Moderato istnieje już przeszło dziewięć lat, także kawałek czasu. Jak na chór to jest to i, i mało, jest to no i już, już troszeczkę y, mamy y, doświadczenia i, i, i możliwości pracowania, zrobienia czegoś, także to już jest y, chyba coraz lepiej.
W repertuarze barczewskiego chóru nie mogło zabraknąć odniesień do twórczości Feliksa Nowowiejskiego.
Ja tylko po prostu wzięłam y, melodię Feliksa Nowowiejskiego, a już y, pomysł, opracowanie, aranżacja to już jest mój, mój pomysł, żeby dostosować do możliwości mojego chóru, bo, bo wiadomo, chór no, to nie są artyści zawodowi, to są amatorzy, możliwości są takie no, średnie powiedzmy.
Złotemi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą.
Położą ten to śpiewanie.
Chórzyści starali się rozbawić publiczność. Kolędowanie napawa nas radością. Dlaczego tak bardzo lubimy świąteczne śpiewanie?
Na pewno jest to tradycja. Tradycja niewątpliwie, jak również można powiedzieć, są kolendy są to piękne utwory. Można jeszcze dodać, że dla Polski są to bardzo charakterystyczne, ponieważ są bardzo melodyjne.
W ogóle sprawia nam to niezwykłą radość. To wynika prawdopodobnie, tak jak wcześniej wspomniałem, z okresu dzieciństwa, kiedy to święta były szczególnym okresem i podejrzewam, że w wielu osobach pozostało to ta pamięć z dzieciństwa, tej dobrej atmosfery i, i dlatego tak chętnie słuchają kolęd.
Kolendy to podobnie jak pieśni patriotyczne, to są moje ulubione i właśnie kolendy jednoczą, spotyka się rodzina, znajomi i właśnie ten czas kolęd to jest i wspomnienie z dzieciństwa i to, co możemy przekazać swoim dzieciom i sami jak się czujemy. Kolendy po prostu nasze polskie są dla wszystkich i bardzo, bardzo chętnie śpiewane przez wszystkich.
Kolendy mogą być radosne, ale jednocześnie skłaniać do refleksji i zadumy.
Jakoś w ostatnich dniach, czy w czasie ostatnich prób bardzo chętnie nawiązywaliśmy do kolendy dla nieobecnych. Być może jest to tak, że dorastamy, też odczuwamy przemijalność czasu i zdarzeń i tak to się jakoś dzieje.
Taki śpiew jednoczy nie tylko ludzi, ale i kultury. Udowodnili to barczewscy chórzyści, prezentując tradycyjną ukraińską kolendę.
Dobry wieczór Tobie, Panie Gospodaru, radujся.
Radość z kolędowania udzielała się nie tylko występującym, ale i przybyłej publiczności.
Dzisiaj na pewno świetna publiczność była. Bawiliśmy się wspólnie, można powiedzieć, no tak, pozazdrościć takiej publiczności niejednokrotnie. I tym bardziej, że jest tu taka, tutaj tworzy się w Barczewie taka ciepła atmosfera, typowo e, taka rodzinna, prawda, że czujemy się tutaj swobodnie i miło spędzamy wspólnie czas.
Nie wiem, czy Państwo to zauważyli, ale tutaj na, na tej sali byli obecni ludzie, którzy zwyczajnie lubią kolendy i chyba trochę lubią nas. Więc my się czujemy, że tak powiem, jak ryba w wodzie.
Dzisiejszy koncert naprawdę był wyjątkowy. I to, że słońce jest dużo w oknie, i to, że jest tak biało i kolędowo, i jeszcze ludzie są w klimacie świątecznym i noworocznym, i to, że przyjechały zespoły z Stawigudy i z Biskupca chór, to wszystko bardzo, przede wszystkim nasz moderator. I muszę powiedzieć, że tu praktyka czyni mistrza i z każdym rokiem z coraz większą przyjemnością słucham wszystkich. Tym bardziej, że sama bardzo lubię śpiewać i, i może nieudolnie, ale starałam się swoim głosem dołączyć do ich śpiewu.
Dziękujemy, że jeszcze raz mogliśmy doświadczyć radości świąt Bożego Narodzenia, a na zakończenie zapraszamy do wysłuchania fragmentów koncertu.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w głowie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Majowe pogrody, majowe ogrody, majowe przygody. Zaczyna się czas.
Do swoich basów przypiął sześć kiełbasów, wesoło, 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 wesoło. Woź na swej obori wielkie figle stroi, nóż koło, nóż koło, nóż koło, nóż koło. Ru, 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 wach na swoim basie, dyl, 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 krążę na kiełbasie, ha, sa, sa, ha, sa, sa. Mikuła się lęka, na kolana klęka, ja prostak, ja prostak, ja prostak, ja prostak. Dał mu fujarę i przez łeb gandziarę na szóstak, na szóstak, na szóstak, na szóstak. Bum, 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 zaczął koncert włoski, a dziecię brało się za boczki. Ha, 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 ha. Noc święta noc, co ujrzała Boży cud, anielski śpiew wzbudził wszystek lud. Jasność w betlejemskiej szopie rozbłysła, blaskiem niebo lśni. Maria syna porodziła, on królem, chociaż we żłóbku śpi. Jezus na sianku śpi. Tę świętą noc światu Bóg objawia cud. Posłany Syn zbawia ludzki ród. Jasność w betlejemskiej szopie rozbłysła, blaskiem niebo lśni. Maria syna porodziła, On królem, chociaż we żłóbku śpi. Cóż to za dziecię słodko śpi na sianie w twardym żłobie. Aniołów pieśń dla niego brzmi wśród pól w tej nocnej dobie. To, to jest Chrystus Pan, co ludziom z nieba został dan. Śpiesz, śpiesz mu oddać cześć, to Jezus Syn Maryi. To, to jest Chrystus Pan, co ludziom z nieba został dan. Śpiesz, śpiesz mu oddać cześć, to Jezus Syn Maryi. Przynieście Jemu dary swe, królowie i wieśniacy. Przez Niego Bóg zbawienie śle dzisiejszej dziwnej nocy. Brzmi, brzmi ma pieśni chwał, Bóg grzesznym ludziom zbawcę dał. Cud, cud, bo w żłobie śpi dzieciątko, Syn Maryi.
W tym programie to wszystko, na następny zapraszamy za tydzień.